Cześć, witajcie. Dzisiaj do nas przyjechał samochód absolutnie najładniejszy, najlepszy, w najlepszym stanie z tych, które do tej pory mieliśmy w ofercie. Jest to oczywiste, ponieważ jest to samochód praktycznie nowy. Przebieg jedyne 54 tysiące kilometrów. Renault Megane GT, 180 koni, 2.0 turbo, samochód z 2012 roku. Pierwszy właściciel od nowości, pełna dokumentacja serwisowa od dnia zakupu. Samochód nie posiada ani jednej ryski, ani jednej wgniotki. Cały jest w fabrycznym lakierze i pochodzi z pierwszej ręki. Teraz Wam zaprezentuję, jak ten samochód wygląda od strony wizualnej. Zobaczcie. Nowa tarcza hamulcowa. Opona wygląda jak nowa, mimo że nie jest nowa, jest z 18 roku. Nie wiem, ile ten samochód miał w 18 roku, musiałbym zobaczyć w dokumentacji. Tył to samo. Już nie będę pokazywał. Samochód wygląda, jakby, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie temu wyjechał z fabryki. Jedyne wady wizualne tego samochodu to ta jedna felga, wiadomo, krawężnik. Przejdziemy teraz do pomiaru powłoki lakierniczej. Maska 110 mikronów, błotnik 110 mikronów, drzwi 80 mikronów, błotnik 110 mikronów, klapa bagażnika 100 mikronów, błotnik 100 mikronów, drzwi przednie 80 mikronów i błotnik lewy przedni 90 mikronów. Także mamy samochód bezkolizyjny w fabrycznej powłoce lakierniczej. Mamy dach panoramiczny. Tak ten samochód wygląda w środku. Świeżo rozładowany z lawety tak naprawdę pół godziny temu. Ale zobaczcie sobie tutaj na kierownicę. Tu już jest ta kierownica nowsza od 12 roku. Zobaczcie gałkę zmiany biegów, wszystkie plastiki. Wszystko jest jak nowe. Mamy oczywiście nawigację z kamerą cofania.
Nie będę już tego tutaj otwierał. Jeżeli kogoś interesują szczegóły, tutaj posiadam, tak jak wcześniej wspomniałem, pełną dokumentację serwisową od nowości do tego samochodu. Jutro samochód pewnie zostanie lekko podkurzany. Dzisiaj go tylko umyłem, bo wiadomo, załadunek. Coś tam mógł kierowca trochę pobrudzić dywaniki. Jeszcze będę chciał pokazać komorę silnika w samochodzie z takim przebiegiem. Samochód z Włoch, z Mediolanu, dzięki czemu po numerze tablic rejestracyjnych na urzędowej włoskiej stronie, którą podawałem w zapowiedzi tego auta, możecie sobie sprawdzić historię tego samochodu, coś w rodzaju cepiku. Nie ukrywam tutaj, że samochód jest zakupiony z myślą o dalszym eksporcie na Europę Zachodnią. Może Niemcy, może Holandia. Tam takie samochody w takim stanie, z takim przebiegiem, no, są bardzo doceniane i poszukiwane. Są też trudno dostępne, jeżeli chodzi o te roczniki. Ale jeżeli ktoś z Polski by się zainteresował tym autem, podaję tutaj dane kontaktowe, Facebook i numer telefonu.
Także jeżeli kogoś ten samochód interesuje, od jutra zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, cześć.